Jedna. O, jakie śliczne, różowe nosy. Mają między, około trzech i pół miesiąca i będą średniej wielkości. To są wszystko suczki. W schronisku od wczoraj. Przylepy absolutne i śliczne.
Piękne wszystkie.
Ha, Hania ma szczęście do zdjęć. Znaczy szczeniaki mają szczęście do zdjęć z Hanią.
Tak.
Takie mi się
Hanka, popatrz na mnie.
No pokaż się tam. A ładnie, jakie macie pazury ostre. Wszystkie. Wszystkie macie pazury ostre.
Ta jedna karmelkowa jest, znaczy jedna jest karmelkowa, drugi ma taki... Druga jest ruda, potem jest taka z kreską na czole.
Wszystkie są inne.
Śliczne są te dziewczyny.
Wszystkie dziewczyny?
Tak.
Masz no chodź. Hej.
I będą średniej wielkości, podejrzewam, że do dwudziestu kilo.
Ile?
Myślę, że do dwudziestu kilo będą w przyszłości. Śliczne.